O! Struna zadrgała. O tym, jak stworzyć życie na nowo i nauczyć się nowych, lepszych schematów oraz ogarnąć swoje noworoczne postanowienia, tego dowiesz się w dzisiejszym Dawid Bagiński Show. Witam Ciebie w kolejnym Dawid Bagiński Show. To pierwszy nasz noworoczny odcinek, dlatego serdecznie gratuluję Ci tego, że przeżyłeś Sylwestra. I to powiedziawszy, chciałbym pokazać Tobie, co możesz zrobić, aby Twoje noworoczne postanowienia w tym roku po prostu się spełniły. Więc bardzo fajne pytanie zostało zadane tutaj przez Kamila. I Kamil pod filmem jednym naszym tutaj na kanale napisał świetne pytanie, które idealnie wpasowuje się w kontekst właśnie nowego roku. Więc słuchaj uważnie po to, abyś należał do 15% ludzi, którzy spełniają swoje noworoczne postanowienia. Warto obejrzeć ten odcinek do końca, ponieważ badania prowadzone przez wiele lat są nieubłagane. Naukowcy pytali ludzi, którzy mieli noworoczne postanowienia po jakimś czasie, tam miesiąc, dwa, trzy i tak dalej, czy spełnili swoje noworoczne postanowienia. I co się okazywało? 85% ludzi nie spełni swoich noworocznych postanowień, 15% tak. I teraz jeżeli chcesz należeć do tych 15% ludzi, to słuchaj wujka Dawida i będziesz wiedział, co masz dokładnie zrobić, żeby to osiągnąć. Patrzcie, to pytanie jest naprawdę dobre. Proszę o poradę, mianowicie, jak stworzyć od nowa samego siebie i iść w podobnym kierunku co ty? Dzięki, dzięki, wiadomo. Hihi. Czuję wewnątrz siebie, że coaching jest tym, czego całe życie szukałem, co pozwala mi niejako narodzić się na nowo, porzucić tamto ja i stać się nowym, wartościowym człowiekiem. Powiedz proszę, od czego zacząć? Jak ma wyglądać moje modelowanie? Czyli modelowanie to oznacza takie codzienne działania, które pozwolą ukształtować jakby moje nowe życie odnośnie tej formy wyrażania siebie. Stosujesz jakieś szczególne triki typu wstajesz rano, wykonujesz działanie A, po czym przechodzisz do działania B. Jednym słowem, jaki jest mój model poszczególnych zachowań? Moim zdaniem bardzo ważne jest przede wszystkim to, aby uzmysłowić sobie na samym starcie jedną rzecz. Tak jeszcze odchodząc od tematu, Kamilu, dziękuję za pytanie, naprawdę dobre. Musicie sobie uświadomić jedną bardzo ważną rzecz, że wyznaczanie celów, czyli takich krótkich kroczków, które zrobicie w drodze do celu, czyli schudnąć 5 kilo, awansować w pracy, nauczyć się języka angielskiego, dostać 500 zł podwyżki, Iść na lekcję tańca, zacząć uczyć się grania na gitarze i tak dalej. To są wszystko cele. I cele są bardzo dobre do spełnienia krótkofalowych tematów. Oczywiście są szkoły, w których mówi się wyznacz cel na 20 lat, ale moim zdaniem to jest bardziej kierunek życia, który wyznaczasz. I to, co dla mnie bardzo mocno pomogło, to jest określenie tego, co ja naprawdę chcę od życia. A następnie wiele osób, które nie osiąga tego, co chce od życia, robi to ze względu na to, że sabotuje samych siebie. Tak? I teraz to są te dwie rzeczy. Dlaczego to jest ważne? Przede wszystkim ważne jest to z jednego powodu. W momencie, kiedy wyznaczasz sobie jakiś cel, na przykład chcę stworzyć firmę, która zarobi 10 milionów, zrobi 10 milionów sprzedaży w ciągu roku, to dojście do tego celu to jest 3 lata, 5 lat może, w zależności od tego, jak nam pójdzie. Moim celem jest na przykład zrzucić, teraz nie wiem co zrzucać, ale <laughs> przytyć, na przykład zbudować masę mięśniową 10 kilo dodatkowe, tak? Celem może być nauczenie się na gitarze. I chodzi o to, żebyś ty się z jednej strony nauczył wyznaczać sobie taki kierunek w życiu, żebyś ty określił, w którą stronę idziesz, czyli jakim człowiekiem chcesz się stać, jakie masz marzenia swoje i jak dokładnie na przykład chcesz komunikować się z innymi ludźmi, jak byś chciał, żeby twoja firma wyglądała, jak byś chciał zarabiać, ile tych pieniędzy chcesz zarabiać. I to wszystko są kierunki życiowe. I teraz chodzi o to, że większość ludzi myli kierunki życiowe z celami. I wydaje się na przykład po 3 miesiącach, że o Jezu, o Jezu, nie osiągnąłem swojego celu, rezygnuję, tak? Ale zobacz, żeby na przykład być w pełni zdrowym, to jest mój kierunek. To muszę spełnić szereg poszczególnych celów. Przestać palić, przestać pić, przestać się źle odżywiać, nauczyć się odżywiać dobrze, zmienić całkowicie sposób odżywiania się, nauczyć się spać lepiej, kupić kurwa materac za 2000 zł, bo ten za 300 jest niedobry do tego, żeby się dobrze wyspać, tak? Przy tej ilości pracy, którą ja wykonuję. Dodatkowo ustalić sobie rytm spania, tak? Zabiegi u fizjoterapeuty, no bo to też jest bardzo potrzebne, żeby usunąć stare jakieś tam rzeczy. Odpowiednia suplementacja, która też kosztuje, odpowiednia wiedza odnośnie tego, co potrzebuje umysł, regularne zakupy i zobacz, nagle się robi ogrom rzeczy. I to kosztuje. I teraz ja wyznaczyłem sobie z jednej strony swój cel, tak? Swój kierunek życia, ale jestem świadomy, jak dużo celów małych muszę osiągnąć, żeby to stworzyć. I problem większości ludzi jest taki, że ludzie nie wiedzą tego. Ludzie uważają, rzucę palenie i już nagle będę zdrowy. A to tak nie jest. To jest oszustwo, to jest jedno wielkie kłamstwo. Poczujesz się lepiej, troszkę się twoje życie zmieni, ale nie będzie ono nie wiadomo jakie. Tak samo w biznesie, jak budujesz biznes na 10 milionów sprzedaży rocznie, to trzeba przez 3 do 5 lat inwestować miliony w to. Inwestować w to miliony.
I teraz, żeby umieć inwestować miliony mentalnie, to trzeba przepracować ogromną ilość małych celów. Tak samo zobacz jak z grą na gitarze, tak? Żeby zagrać jedną piosenkę, to się trzeba nauczyć na przykład tam 5 chwytów, tak? A, F, D i tak dalej, tak? Żeby nauczyć się na przykład grać 20 piosenek na super, hiper levelu światowej klasy, to jest lata pracy. I z jednej strony chcę być najbardziej znanym gitarzystą na świecie, to są lata pracy i to jest kierunek, ale jest tutaj setki, jak nie tysiące różnych ćwiczeń i wariantów i umiejętności, które trzeba zdobyć, żeby być tym. I to są małe cele, które trzeba zdobywać krok po kroku. Więc tutaj nie chodzi o to, żebyś ty miał jakiś zestaw nagle zasad, modelowania, powtarzania, bo jak popatrzysz sobie na Kobe Bryanta, to Kobe Bryant zanim pójdzie na trening, na rozgrzewkę, to on już 700 razy rano do kosza rzucił. Jak popatrzysz sobie na Michaela Jordana, to zanim jego koledzy przychodzili na trening, to on o 3 rano wstawał, jadł śniadanie, chodził biegać, jadł drugie śniadanie, potem zapierdalał na trening godzinę przed innymi, napierdalał na treningu, tak? Jak nikogo nie było na pustej sali, a potem przychodzili koledzy i zaczynał normalny trening. I tak to wyglądało. I teraz chodzi o to, żebyś po pierwsze uświadomił sobie, że taka jest prawda odnośnie osiągania wielkich celów. Bo pierdołę to sobie możecie wszyscy osiągnąć o tak o, na pstryk palca, to są pierdoły. To bardzo łatwo jest osiągnąć. Ale wielkie cele to są rzeczy, wielkie kierunki, tak, które chcemy osiągnąć, to są małe cele, których może być setki albo tysiące. I taka jest prawda. I teraz różnica między mną i ludźmi sukcesu, którzy osiągają swoje, a ludźmi, którym się nie udaje, czyli tymi 85% ludzi, to jest to, że ci ludzie tego nie akceptują. Ci ludzie nie akceptują tego i mówią, nie, to za dużo roboty, rezygnuję. To za dużo wysiłku, to za dużo cierpienia. Jak ja idę do sklepu i widzę w święta tyle słodyczy i cukierków, to też mam ochotę to zjeść. Ale nie będę tego jadł. I się powstrzymam przed tym, ponieważ wiem, że na długą metę mi to zaszkodzi. A większość ludzi tak nie pomyśli i tego nie zrobi. Bo to będzie wysiłek. Tak, to jest wysiłek, żeby się nauczyć. Teraz pierwszą rzeczą to jest zaakceptowanie i zrozumienie tego. Drugą rzeczą to jest jasne określenie, kim chcę być, co chcę robić, jakie chcę mieć relacje z innymi ludźmi, jaki chcę mieć biznes z innymi ludźmi i stworzyć własne zasady. I trzecią rzeczą to jest zauważenie mechanizmów samosabotażu. Raczej w innym kraju, takim na przykład jak Stany Zjednoczone, bym o tym nie mówił, ale w Polsce my jesteśmy przesyceni wewnętrznymi mechanizmami samosabotażu. Jesteśmy tym przesyceni.
Ile razy było tak, że na przykład chcesz rzucić palenie, ale palenie nie chce rzucić ciebie? Ile razy jest tak, że chcesz rzucić słodycze, ale one ciągle wskakują do twojego koszyka zakupowego, nie? I chodzi o to, że to są w nas takie mechanizmy samosabotażu, które wierzę, że możesz fajnie przepracować. Ja ostatnio na przykład czytam, dlatego tu sobie spod stołu ją wyjąłem, bo to właśnie czytam w tym momencie, książkę, ona się nazywa po polsku Pstryk. I to jest Chip Heath i Dan Heath. Tutaj możesz zobaczyć, zobacz, złap ostrość na książkę. Ok, tutaj możecie sobie to zobaczyć, tą książkę. I polecam Wam ją kupić, dlatego że tutaj bardzo fajnie jest pokazane po pierwsze motywacje emocjonalne i po drugie motywacje logiczne. Czyli w jaki sposób dochodzić do celu i zmieniać, żeby zmieniać. I to jest dosyć dobry schemat. Takich schematów jest dużo na świecie, jeżeli chodzi o sposoby osiągania celów. Ten jest bardzo prosty i skuteczny i przeglądając tą książkę widzę, że dużo rzeczy z niej stosuję, dlatego z całym tutaj jakby z całą kompetencją, z całym sercem mogę Wam to po prostu polecić, żebyście to sobie przeczytali i zastosowali. Więc ostatnią kwestią to jest właśnie uniknięcie tych mechanizmów samosabotażu po to, aby długofalowo móc rzeczywiście realizować swoje cele. Jeżeli zakumasz te trzy rzeczy, zaakceptujesz te trzy rzeczy i zrobisz te trzy rzeczy, to stworzysz nowego siebie i w perspektywie czasu będziesz miał życie takie, o jakim marzysz. Czego Ci serdecznie życzę w nowym roku i jeżeli chciałbyś, abym w kolejnym odcinku albo w jednym z kolejnych odpowiedział na właśnie Twoje pytanie, to wejdź teraz na swojego Facebooka i opublikuj na swoim fanpage'u z hashtagiem Dawid Bagiński pytanie do mnie. My to wyszukamy i być może w kolejnym odcinku odpowiem na Twoje pytanie. A tymczasem łapki w górę, bo wiecie, że fajnie jest, jeżeli takie filmy zdobywają dużo łapek, zdobywają dużo zasięgów, dlatego zachęcam Cię też do udostępniania i subskrybowania. Wiesz, dlaczego warto subskrybować? Ponieważ będę teraz nagrywał więcej nagrań wideo i warto, abyś je wszystkie zobaczył. Więc do zobaczenia w kolejnym Dawid Bagiński Show.
Bez gadki.
To z taką osobą trzeba usiąść i rzeczywiście ten czas spędzić, a ten czas dla ludzi sukcesu jest absolutnie najważniejszy, najbardziej wartościowy.